Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Akademii Margo. Jest z nami dzisiaj Łukasz, przedstawiciel firmy CRC. Cześć Łukasz.
Cześć Bartku.
Powiedz, co dzisiaj do nas przywiozłeś ciekawego?
Przywiozłem nasze nowe urządzenie, myjkę Smart Washer.
Powiedz mi, co to jest za myjka i co sprawia, że ona jest tak innowacyjnym produktem na rynku?
Urządzenie ma dwie tak naprawdę najważniejsze zalety. Po pierwsze, ma bardzo wysoką skuteczność, jeśli chodzi o mycie części, a po drugie jest bardzo ekologiczne. Używane w nim roztwory nie są szkodliwymi rozpuszczalnikami, więc użytkownik nie ma żadnej obawy, że coś będzie z nim nie tak. Nie ma żadnych szkodliwych rozpuszczalników, benzyn ekstrakcyjnych, nie mamy żadnego zapachu i co najważniejsze, urządzenie wykorzystuje proces bioremediacji.
Wykorzystuje proces
Bioremediacji. Bioremediacja jest to proces czyszczenia zanieczyszczeń za pomocą specjalnie wyselekcjonowanych bakterii zwanych OZI, dzięki czemu urządzenie działa cały czas w obiegu zamkniętym. Nie potrzebujemy wymieniać płynu.
Jest to bardzo interesujące, czyli myjka działa trochę na zasadzie jak przydomowa oczyszczalnia ścieków.
Dokładnie tak, tyle że przez bakterie zjadane są wszelkie ropopochodne, oleje, smary.
Okej, rozumiem, że Ozzy Juice świetnie czyści, ale co się stanie, jak płyn mi się skończy? Czy będę musiał go wylać?
Absolutnie nie. Płyn, zanim wpadnie do zbiornika razem z zanieczyszczeniami, przepływa przez tak zwane Ozimat. Ozimat jest to serce układu całej myjki, ponieważ w pierwszym etapie wyłapuje zanieczyszczenia powyżej 50 mikronów, a co ważniejsze, jest pokryty bakteriami OZI.
Wiesz co, na razie mówimy o myjce w samych superlatywach. Czy możemy ją przetestować, wyczyścić coś, pokazać, jak to faktycznie czyści?
Oczywiście, przywiozłem z garażu parę części, możemy spróbować wyczyścić.
Mówiłeś, że myjka jest w 100% bezpieczna dla środowiska i zdrowia. Czy trzeba się jakoś specjalnie zabezpieczać przy korzystaniu z niej?
Nie, absolutnie nie. Możemy myć ręce, nic nam się nie stanie. Jest to odtłuszczacz z bazą wodną, nie ma żadnego zagrożenia, jeśli chodzi o skórę człowieka.
Ile średnio może zajmować taki proces czyszczenia łożyska?
Wszystko tak naprawdę zależy od zabrudzeń, od nagaru i od operatora urządzenia.
A mogę spróbować na drugim łożysku?
Jasne.
Tak z ciekawości już. <laughs> No ja jestem szczerze mówiąc pod wrażeniem. Ciepłe, przyjemne dla dłoni. <laughs> Takie moje osobiste odczucie, że jest fajne to, że faktycznie bierzesz to łożysko, nie zostają ci tłuste dłonie, to jest jedna rzecz i znaczy, może pachnie, ale ten zapach nie jest bardzo intensywny i jest taki, no jest okej, tak?
No bo to odtłuszcza.
Że możesz spokojnie przy tym stać.
Podsumowując, urządzenie jest w 100% bezpieczne dla użytkownika, bezpieczne dla środowiska. Eliminuje proces wytwarzania szkodliwych odpadów niebezpiecznych. Płyn jest niepalny oraz nietoksyczny.
Czy istnieje możliwość przetestowania tej myjki?
Tak, jak najbardziej. Wraz z firmą Margo umożliwiliśmy klientom opcję bezpłatnego testu na okres paru dni. Klient otrzymuje od nas urządzenie gotowe do pracy. Test jest bezpłatny i każdy będzie mógł się przekonać o zaletach użytkowania i czyszczenia myjki.
Dzięki, Łukasz, za prezentację, a Was zachęcam do korzystania i testowania myjki CRC Smart Washer i do oglądania kolejnych odcinków Akademia Margo.